Cześć, tu Rosa, witajcie w kąciku Retro Gracza, a dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować to, co udało mi się niedawno kupić. Są to oryginalnie zapakowane joysticki, myszka, jak również magnetofon do C64. Jednym z produktów, który macie tu po lewej stronie, jest joystick do IBM-a. Są to produkty jeszcze nigdy nie otwarte, czyli tak jak były kiedyś w sklepie, tak do tej pory jeszcze nikt ich nie otworzył. Ja tego też nie będę robił, ale chcieliśmy chociaż zajrzeć do środka, jak to wygląda, gdy kupowaliśmy takie produkty w sklepie. Oprócz tego przetestujemy grę Way of the Exploding Fist. Znajduje się tam ciekawostka, która pokazywała, że czas oczekiwania na grę można w jakiś sposób umilić. Ta firma, czyli Mastertronic, chciała jakoś zrekompensować czas oczekiwania dla graczy, dodając malutką wisienkę na torcie, jeżeli chciało się odczekać te parę minut do wgrania gry. Co tam wstawili? Przekonamy się już za chwilkę. Na początku rozpoczniemy może z otwarciem tak na szybciutko magnetofonu, który znajduje się na samej górze. Zobaczymy, jak on jest zapakowany, co znajduje się jeszcze tam w środku. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Zaczynamy. Magnetofon już jest przede mną. Otwieramy pudełko. Już jak sami widzicie na samym początku magnetofon jest jeszcze w oryginalnej folii. Wygląda, jakby dopiero co wyszedł z fabryki produkującej te magnetofony. Jak widzicie, taśma pożółkła, ale jeszcze jest oryginalnie zaklejona, dlatego nie będę tego rozklejał, nie chcę tego. Po prostu cieszę się tym, że magnetofon wygląda jest w przepięknym stanie. I tak ma pozostać. Do wgrywania gier będę korzystał nadal z tego magnetofonu, który macie po lewej stronie. Jest to staruszek, już zużyty dość bardzo, ale chciałem Wam pokazać, jak wyglądał ten oto magnetofon. Zero pożółkłego plastiku, wszystko działa jak należy. Piękna sprawa, kabel jeszcze oryginalnie skręcony. Poezja. Dodatkowo jeszcze pochwalę się tym, co znajduje się w środku, a mianowicie jest do niej instrukcja obsługi z możliwością ustawienia głowicy, jak również Kaseta z programem testującym. Czegoś takiego jeszcze nigdy nie widziałem, mam być szczery. Gdy w latach 80. i 90. jeszcze ktoś kupywał kasety, magnetofony i komputery, takich rzeczy raczej się już nie spotykało, ponieważ wszyscy kupywali używane rzeczy. Kolejnymi dwoma rzeczami, które udało mi się dorwać, są dwa light peny, które umożliwiały malowanie na telewizorach CRT, czyli na zwykłych telewizorach kineskopowych, tymi długopisami, aby ulepszyć możliwość malowania grafiki nie joystickiem, a za pomocą tego, nazwijmy to, długopisu. Wszystko jest tak samo jak i wcześniejsze produkty, zapakowane oryginalnie. W tym na przykład znajduje się jeszcze dyskietka z programem demonstracyjnym. Tak jak powiedziałem, nie będę go rozpakowywał, ponieważ samo to, że jest to jeszcze oryginalnie zapakowane, cieszy moje oko. I niech to tak zostanie. Kolejną ciekawostką jest joystick firmy Quick Gun. Joystick z wymienną gałką sterowania lub plastikiem, który steruje joystick. Jak to wygląda? Wygląda to całkiem ciekawie. Jak sami widzicie, mamy trzy różne uchwyty do wyboru. Zwykły taki, który jest bardziej poręczny, czyli ten środkowy, jak również przycisk po prawej stronie. Wszystkim posiadają otwory, na który nasadza się główną część joysticka. Jeszcze mamy tutaj oryginalną torebeczkę, żeby wszystko było suchutkie. Część tą nakładamy tu na górę. Tu u góry mamy przycisk od Fire'a, po dwóch stronach mamy przyciski Fire. Na dole oczywiście mamy jeszcze przełącznik do szybkiego strzelania. Powiem Wam, nawet nie wiem, w jaki sposób można to zamontować, ponieważ nie widzę tu żadnego gwintu, więc chyba to wyglądało w ten sposób, że to się po prostu nasadzało, a ta gumka chyba jakoś podtrzymywała tą całość. Naprawdę <laughs> nie wiem, musiałbym kiedyś obejrzeć jakiś film na ten temat, w jaki sposób to działało. Sam nie chcę tego wypróbowywać, ponieważ, tak jak wspomniałem już parokrotnie, ma to swoją jakąś wartość i niech tak zostanie. Przejdźmy jeszcze do ostatniej rzeczy, czyli myszki na C64.
Myszka na C64, tak jak wcześniej, wszystko oryginalnie zapakowane. Otwieramy. W środku, jak widzicie, wszystko jeszcze jest ładnie zapakowane. Dodatkowo, czego nigdy się wcześniej, z czym się wcześniej nie spotkałem, jest to, że kulka do myszki została jeszcze oddzielnie zapakowana. Jak wygląda sama myszka? Prawdopodobnie jest to podobna do myszki od Amigi. Dla porównania mam tutaj naszą myszkę, którą używamy do naszej Amisi. Ten kabel tutaj się troszeczkę zaplątał. Wielkością, no patrzcie, jak nie chce się ustawić, to więc może w ten sposób. Wielkością jest podobna do myszki od C64. Wiadomo, myszka na Commodorka jest troszeczkę jaśniejsza, może wy tego nie widzicie, ale uwierzcie mi na słowo. Jeżeli chodzi o przyciski, no, ten mój prawy przycisk tutaj nie klika tak jak powinien klikać, ale te chyba też są na mikrostykach, z tego co to słyszę. Fajne gadżety, trzeba to przyznać. Dobrze, przejdziemy teraz może do samej gry. Jest to gra Way of the Exploding Fist, przepraszam. Gra karate wydana w 1986 roku, która wygląda jak gra International Karate Plus, ale z małym dodatkiem, którym chciałem Wam pokazać. Odpalę Commodorka, rozpocznę wgrywanie gry i chcę Wam pokazać, co stanie się za chwilkę. Jak widzicie, instalowanie gry się rozpoczęło, program się wgrywa. Jest to, jak już wspomniałem, gra karate z małym dodatkiem, który dała nam firma Mastertronic. I oto, jak widzicie, podczas wgrywania gry mamy możliwość zagrania sobie coś w stylu Space Invaders. Jest to troszeczkę trudniejsza gra, ponieważ nasi przeciwnicy strzelają w nas w bardzo dużym nasileniu strzałów, a ja jestem, jak widać, na dole sam. Ale uważam, że jest to super przerywnik podczas oczekiwania na pełną grę, aby móc z przyjemnością odczekać na grę, którą chcieliśmy sobie wgrać. Szczerze mówiąc, nie spotkałem się z takim przerywnikiem w jakiejś innej grze na kasetach. Jeżeli znacie jakieś gry, które mają coś takiego w sobie, dajcie znać w komentarzach. Mnie naprawdę się to spodobało. Byłem naprawdę zdziwiony, gdy odpaliłem pierwszy raz tą kasetę. I dlatego chciałem się z tą informacją z wami podzielić. Może mi się uda, jeżeli gra się nie wgra się szybko do końca. Chciałbym nie zginąć, ale raczej ginę. A, nie udało się. Spróbujmy jeszcze raz.
Może zdążymy przed wgraniem naszej gry karate. Jeżeli mam być szczery, to wtedy, gdy się gra w takie gry, nie myśli się o tym, że gra główna cały czas się wgrywa. Jesteśmy skoncentrowani. <laughs> Ha, nie udaje mi się. <laughs> Jesteśmy skoncentrowani na zniszczeniu obcych, a jednakże obcy niszczą nas. Sami przyznacie, że strzelanie do obcych, którzy strzelają z taką intensywnością w nas, jest bardzo ciężkie, ale przyjemne, jeżeli w kogoś trafimy. W Space Invaders była ta różnica, że oni do nas prawie nie strzelali, aczkolwiek na pewno nie z taką zajadłością, jak robią ci przeciwnicy w moim kierunku. No zobaczcie, no nie da rady, ostatnie życie. Albo po prostu nasza główna gra wgrywa się w tej chwili do pamięci komputera. Tak jest. Dobrze, spróbujmy w takim razie zagrać w grę karate. Jak widzicie, gra już się wgrała. Tak jak już wspomniałem wcześniej, gra wydana w 1986 roku, bardzo podobna do tych wcześniej dwóch gier, o których wspomniałem. Troszeczkę sterowanie jest inne, jak w grze, powiedzmy, International Karate Plus, ale spróbujemy zagrać. Może uda mi się zdobyć chociaż jednego pierwszego dana. Nie wiem do tej pory, jak w tej grze się odwracać. Wiem, że tutaj jest tak, jest do góry. O, już zostałem pokonany. Ale bardzo mi się podoba na przykład tło, które jest w grze. Obrazki, które tu widzimy, bardzo są ładne, kolorowe i co jakiś czas się zmieniają. Wiem, że na przykład tło zmieniane było tylko w wersji dyskowej, na dyskietki, a na kasetach nie. Jeżeli chodzi oczywiście o gry, które były pocięte i wychodziły na naszych kasetach. Jak na razie całkiem dobrze mi to wychodzi. Fakt, że korzystam tylko z jednego ciosu, <laughs> ale naprawdę spróbuję jakichś innych ciosów użyć, może coś się uda.
No, nie za bardzo. Pewnie raczej mnie pokona zaraz. Czas minął, chyba wygrałem. Mamy pierwszego dana. I jak widzicie, tło się zmieniło na jakąś plażę. No patrzcie, jak blokuje moje ciosy. No i to byłoby tyle, słuchajcie. No grę, jak widzicie, znacie. Podobna jest do tych dwóch wcześniej wspomnianych przeze mnie gier. Najbardziej chciałem wam pokazać tą wstaweczkę podczas wgrywania gry, że można pobawić się w jakąś inną minigierkę. Uważam, że pomysł jest naprawdę świetny. Czas oczekiwania błyskawicznie się skraca, a my mamy przy okazji dwie gry w jednej. Dajcie jeszcze raz znać w komentarzach, czy znacie jakieś inne gry na kasetach, które mają takie minigierki w sobie. Bardzo chciałbym je spróbować. Może uda mi się jeszcze gdzieś takie gry kupić. A na koniec ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się spodobało, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. A ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.